Siema, z tej strony Laymon, a to jest film, w którym mówię w sumie o wszystkim i o niczym. Dawno nie robiłem żadnego filmu pogadankowego, żadnego informacyjnego ani nic takiego, więc stwierdziłem, że wypadałoby w końcu coś takiego zrobić. Dla informacji, jeżeli ktoś śledzi mnie trochę dłużej, to wie, że w pewnym momencie miałem taki okres, w którym nie chciało mi się nic i nic nie robiłem. Zajmowałem się innymi rzeczami i całkowicie porzuciłem, może nie całkowicie, ale strasznie rzadko wrzucałem rzeczy, przez co narobiły mi się zaległości, bo praktycznie do końca roku miałem poplanowane rzeczy. Aktualnie jestem na rzeczach, które planowałem zrobić we wrześniu, także jakoś to idzie, nie? Ale nadal jest tego dużo, biorąc pod uwagę to, że dla was według mojego planu jest dzisiaj drugiego grudnia, czyli jestem trzy miesiące w plecy praktycznie. Także nie wiem, jak to będzie, nie wiem, kiedy w końcu odrobię wszystko, co chciałem robić. Yy, taka lekcja dla was życiowa. Nie opierdalajcie się, odpocznijcie sobie później, dobra? W sensie nie myślcie za bardzo nad tym, jak bardzo coś dobrze wyjdzie, nie overthinkujcie za bardzo rzeczy, które robicie, bo to do niczego dobrego nie prowadzi, a robicie mniej i zyskujecie mniej, niż gdybyście robili rzeczy po prostu, nie myśląc o tym, co się stanie, albo czy będzie to dobre, czy wam wyjdzie, czy nie. Jak nie zrobicie, to nie będzie zrobione. Taka moja myśl na dzisiaj mi się sformowała. Biorąc pod uwagę to, że już w tym tygodniu zaczynam moje próbne matury, będzie trzeba prawdopodobnie niektóre serie zawiesić, w szczególności te, z których robię dłuższe odcinki, czytaj Spoderman oraz Crash, chociaż Crasha już skończyłem praktycznie, chyba jeszcze tylko jeden odcinek nagram z niego. Oprócz tego, który będzie jutro oczywiście. Więc być może będę musiał jak na razie zrezygnować z robienia dłuższych filmów, pomimo tego, że bardzo mi się to spodobało, ponieważ w krótszym czasie, w mniej odcinków jestem w stanie nagrać więcej kontentu, zmieścić, powiedzmy dziennie, czy po prostu, tak żeby, żeby było więcej rzeczy na kanale. Co może być troszeczkę minusem dla ludzi, którzy interesują się konkretną grą, bo jest z niej mniej odcinków, aczkolwiek no w końcu gra znajduje się na kanale, po prostu jest w dłuższym formacie, w mniej odcinków, więc mam nadzieję, że macie na tyle, jesteście w stanie skupić się na tyle, żeby to obejrzeć, a jak nie, podzielcie to sobie na kilka części, nic nie stoi na przeszkodzie. I nareszcie po ponad roku uporałem się z Cyberpunkiem, którego miałem nagranego od premiery D L C K. Oczywiście nie nagrała mi się ostatnia misja, więc będę musiał ją nagrać sam. Ale teraz będę odcinki z Cyberpunka nagrywał już na bieżąco i nie będzie to nic starego. Będę wyglądał tak, jak wyglądam teraz przede wszystkim, bo to, to musi być trochę dziwne, kiedy w jednym odcinku mam krótkie włosy, a w jednym cały czas mam długie.
No, także planuję rozpocząć nowe serie. Po Crashu Bandicoocie chcę zagrać w tego pierwszego Spyro, który jest w, to nie jest N. Sane Trilogy, tylko Reignited Trilogy, to też jest od Activision, nie wiem, czy od tych samych twórców, w sensie ci sami ludzie to robili, ale tak, gra też wygląda świetnie i stwierdziłem, że muszę w to zagrać, bo inaczej mnie coś trzaśnie. Poza tym na Black Friday kupiłem sobie Diablo, trójkę, nie czwórkę, bo, bo guess what, kosztowała mnie niecałe czterdzieści złotych za podstawkę, a za czwórkę zapłaciłbym sto coś, nie wiem. Chcę na razie tę grę obczaić, możecie spodziewać się jednego odcinka, może więcej, jeżeli gra mi się jakoś spodoba i ewentualnie wam się spodoba yy, jako widzom. Planowany jest powrót do Isaaca, na razie powoli, ale Isaac też wróci na kanał. No i co, jakieś inne horrorki, inne gry, które mam w bibliotece zaplanowane, kupione, już siedzą pół roku i czekają, aż je w końcu odpalę. No, ale jak widać, wróciłem do całkiem niezłej regularności, od dłuższego czasu trzymam to daily, yy, więc radzę sobie ze wszystkim na razie. Mniej lub lepiej, niektóre filmy mogą być lepsze, niektóre gorsze, ale generalnie wszystko działa, mam nadzieję, że wam się to podoba. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego. Na razie.